Tylko Dagmara mogła zrobić coś takiego. Aż wstyd się przyznać. To przejdzie do historii T A S K. Dagmara Kaźmierska znana jest z tego, że lubi zaskakiwać fanów i media. Tego wyznania jednak nikt się nie spodziewał. Słowa królowej życia z pewnością zapiszą się na kartach historii Tańca z Gwiazdami. Szczegóły. Dagmara Kaźmierska w przestrzeni medialnej. Dagmara Kaźmierska zasłynęła w mediach kilka lat temu, gdy wystąpiła w programie stacji telewizyjnej T T V, Królowe Życia. Kobieta stała się zdecydowanie najpopularniejszą postacią show. W krótkim czasie zyskała sympatię telewidzów ze względu na zabawne powiedzonka, poczucie humoru i duży dystans do siebie. W zeszłym roku Królowa Życia dostała autorski program Dagmara szuka męża w Polsacie, gdzie wraz z synem Konanem i przyjacielem Jackiem poszukuje partnera. Tej wiosny Dagmara jest uczestniczką uwielbianego formatu Taniec z Gwiazdami. Partnerem Kaźmierskiej został Marcin Hakiel. Jak radzi sobie Kaźmierska w Tańcu z Gwiazdami? Od pierwszego odcinka najnowszej odsłony T A S K obecne były spore obawy co do tego, jak Kaźmierska poradzi sobie w programie, ze względu na problemy zdrowotne, które są konsekwencją wypadku samochodowego sprzed lat. Dagmara jednak stara się jak może. Ona i Marcin Hakiel to jedna z najpopularniejszych par show. Mimo przychylności telewidzów, jurorzy nie zawsze skomentują ich taniec pozytywnymi słowami. W ostatnim odcinku Czarna Mamba gorzko podsumowała ich walca angielskiego. Tomek mówi, że coraz lepiej tańczysz. A ja uważam, Dagmarko, że jako jedyna nie robisz w tym programie postępu. Tańczysz tak samo jak w pierwszym odcinku, teraz wymyśliłam, że jest tak zwany balans Kaźmierskiej, czyli statyczny, na leniwca, powiedziała Iwona. W piątym epizodzie Tańca z Gwiazdami Dagmara Kaźmierska ponownie była zagrożona. Jednak decyzją widzów z programem pożegnał się dziennikarz Kamil Baleja i Magdalena Perlińska. Zaskakujące wieści od Dagmary Kaźmierskiej. Jak wiadomo, ruch to zdrowie. W programie Taniec z Gwiazdami dość powszechną sytuacją było, że uczestnicy po wdrożeniu regularnych treningów tracili na wadze i w obwodach.
Efektem była nowa, odchudzona sylwetka. Dlatego ostanie wyznanie królowej życia zszokowało. Jak się okazuje, Dagmara Kaźmierska przytyła. Kobieta aktualnie waży o dwa kilogramy więcej niż przed ćwiczeniami na sali treningowej. Przytyłam. Zważyłam się w domu, mówię, przytyłam. Myślałam, że stanie na wadze albo chociaż pójdzie kilogram w dół. No, nie poszło, powiedziała w rozmowie z portalem Jastrząb Post. Zapytana, czy nie są to wyrobione mięśnie, Kaźmierska odparła bez wahania. Nie, ja zaczęłam znowu ciasteczka jeść. Wróciła miłość do ciasteczek. Był już czas, że nie jadłam, teraz znowu. Lubię zjeść, co mam powiedzieć? Kropka. Ciekawe, co powie na to Iwona Pavlović.